Kilka prostych projektów, garść spontanicznych pomysłów i dużo radości stworzenia. Tak wygląda mój plan na najbliższe tygodnie. Jeśli szukasz inspiracji albo po prostu lubisz włóczkowe pogadanki, zapraszam. Moja głowa pęka od pomysłów, więc kilka dni temu postanowiłam uzupełnić zapasy włóczki. Wahałam się, czy oprzeć nowe projekty na Drops Safran, czy poszukać innej bawełny. Ostatecznie wygrał safran, idealny do planów, które chcę zrealizować w najbliższym czasie. Aktualnie mam zaczęte dwie robótki. Lalka, na którą powstanie tutorial, oraz sweterek z kwadratów, pierwszy z dwóch planowanych. Oba projekty tworzę właśnie z Drops Safran. Dlaczego zdecydowałam się na Drops Safran? Jest to włóczka wykonana w 100% z wysokiej jakości egipskiej bawełny. Jest miękka, przyjemna w dotyku i bardzo wytrzymała. Idealnie sprawdza się zarówno w lekkich ubraniach na cieplejsze dni, jak i w szydełkowych zabawkach, siatkach na zakupy, chociaż ja preferuję kordonki do takich projektów, czy domowych dekoracjach. Bardzo fajnie się nią szydełkuje, oczka wychodzą równo, nitka nie rozwarstwia się, a praca jest naprawdę przyjemna. Safran świetnie sprawdza się też na drutach, tworząc gładką, miękką fakturę. Dużym plusem jest bogaty wybór kolorów, od delikatnych pasteli po intensywne, nasycone odcienie. Dzięki temu łatwo dobrać idealne kolory do różnych projektów, czy to amigurumi, czy dziecięcej odzieży, czy większych rzeczy jak sweterek czy chusty. Drops Safran dobrze znosi pranie i długo zachowuje swój wygląd, dlatego często wracam do niej, gdy szukam czegoś sprawdzonego i naturalnego. Moje plany na maj i kawałek czerwca? 1. Dokończyć lalkę. I bardzo muszę się pilnować, żeby przypadkiem nie zacząć nowej. 2. Dokończyć czarno-biały sweterek z kwadratów. Już w środę pojawi się tutorial na kwadraty i sposób ich łączenia, a w kolejnych dniach poradnik, jak samodzielnie zrobić taki sweterek. Przynajmniej postaram się przygotować taki tutorial. 3. Siatka na zakupy z kordonka nowosolskiego. Plan na siatkę miałam już w głowie dawno, ale zmotywował mnie mój niemąż, który ostatnio widząc mnie w granatowych butach, granatowych spodniach, beżowej koszuli z pomarańczową siatką na ramieniu, stwierdził, że potrzebuje granatową siatkę. Mówisz, masz, kordonek zamówiony. Czwarty projekt to mandala Drzewo Życia na ścianę w przedpokoju, wykonana według projektu 2 Peer Crochet by Laura, darmowy schemat do pobrania na jej stronie Ravelry. I ostatni projekt to skarpetki. Będą to moje pierwsze w życiu skarpetki. Nigdy nie robiłam ani na szydełku, ani na drutach. Zastanawiałam się, którą technikę wybrać, ale ostatecznie stwierdziłam, że skarpetki zrobione na drutach wyglądają lepiej niż te szydełkowe. Mimo całej mojej miłości do szydełka oczywiście. Przejrzałam kilka tutoriali na YouTube. Mój mózg po prostu wybucha, jak to widzę, ale stwierdziłam, że podejmę wyzwanie. Druty zamówiłam w Pasmanterii.
Stacjonarnej tym razem. Niestety umówiłyśmy się z panią na odbiór na koniec przyszłego tygodnia, a w przyszłym tygodniu jest majówka. W planach jest też drugi sweterek z kwadratów babuni, będzie kolorowy tym razem. Kolorystykę wybrałam przypominającą słoneczniki i oczywiście też powstanie z Drops Safran. Planów mam mnóstwo, włóczki również. Teraz muszę tylko znaleźć czas, ogarnąć tę robotę, zdecydować, co w jakiej kolejności robić. A może wy macie pomysły na to, co powinnam zrobić jako drugie, bo pierwszy będzie sweterek.